Cześć widzowie! Oglądając Shreka nie myślałem zbyt wiele o trzech świnkach z baśni, w której chroniły się przed wilkiem, będącym w stanie samym swoim oddechem zburzyć drewniany dom, który i tak powinien być bardzo solidny. Dzisiaj postaram się wyjaśnić wam, jak trzy świnki zdradziły Shreka na podstawie mojej teorii. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijał. Przechodzimy do odcinka. W uniwersum Shreka bajkowe postacie swoje znane przygody nie zawsze przechodzą przed samym spotkaniem Shreka, bo równie dobrze mogą je przeżyć dużo później, a to znaczy, że trzy świnki cały czas mogą być złe, co widać po tym, że wilk, z którym rzekomo się spotkały, jest jak najbardziej dobry i nie miałby żadnego powodu, aby atakować świnki, tym bardziej, że wilk ten nie jest wcale duży i powiedzmy sobie szczerze, nie jest on w ogóle potężny, nie mogąc zburzyć drewnianego domu za pomocą oddechu. W takim wypadku jestem pewien, że wilka spotkają dopiero w przyszłości, a jedynym wielkim złym wilkiem o potężnych mocach musi być Dev, który chciał zabrać duszę kota w butach, pragnąc również zabrać duszę świnek za próby zniszczenia Shreka ratującego niewinnych, co zgadza się z naturą Dev, przy czym tylko on byłby do tego zdolny, patrząc na jego moce i to, jak jest wyrachowany i przebiegły. Wcześniejszy wilk jest zbyt ciapowaty i leniwy, nie okazując także żadnej wrogości w stosunku do świnek oraz na pewno nie pozwoliłby pomiatać sobą księciu z bajki, skoro miałby taką potęgę, więc to, że losowo po świnki przyszedł wilk, musi świadczyć o tym, że to Dev, który zwykle czeka, aż ludzie odejdą w naturalny sposób, ale kiedy ktoś go obrazi albo rozgniewa, wtedy przychodzi osobiście, a musiał on lubić Shreka, chcąc pozbyć się tych, którzy go zdradzili. Dev jest sadystą, więc nawet jeżeli nie miałby stuprocentowej pewności, że świnki robiły to celowo, do czego zaraz przejdę, to i tak chciałby je zniszczyć za ich głupotę i mimo że Dev miał honor, tak pozbyłby się ich profilaktycznie, bo pewnie uznałby je za niepotrzebną część świata, tylko go psującą. Można powiedzieć, że świnki przecież chciały uwolnić Shreka z więzienia, ale poszedł on wtedy walczyć z wróżką chrzestną, więc i tak na jedno wychodzi. Ale kiedy książę z bajki chciał zebrać informacje o tym, gdzie jest Shrek, świnki praktycznie od razu go wydały, mimo że książę co najwyżej wziąłby je na zakładników, a gdyby złapał Shreka, to ich los i tak by się nie zmienił. Świnki zdradziły Shreka nawet po tym, jak Pinokio chciał oszukać księcia, mówiąc, że nie byłby do końca szczery, twierdząc, że nie może z całą mocą zaprzeczyć, że jego wcześniejsze stwierdzenie jest lub nie jest prawdziwe, więc kiedy świnki wyłapały, że Pinokiowi naprawdę może się udać, od razu powiedziały, co wiedziały, udając, że niechcący, ponieważ czekały na odpowiedni moment, aby uszło im to na sucho, mogąc teoretycznie cały czas zdradzić Shreka. Świnki były bardzo samolubne, więc nie wydaje się, aby miały mieć zastrzeżenia przeciwko zdradzie Shreka, będąc często pasożytami za darmo mieszkającymi w jego domu i jedzącymi na jego koszt, przy tym będąc obcymi osobami, gdzie mogły sobie wymyślić, że gdyby Shrek zginął, to zamieszkają w jego domu na stałe, z czego już wcześniej sprawiały problemy rolnikom, będąc tylko złodziejami.
Świnki mówią z wyraźnym niemieckim akcentem, więc chyba nikogo nie zdziwi wszystko co najgorsze z ich strony, a odkładając żarty na bok w Shreku cztery D, kiedy Lord Farquaad zagroził im, że wrzuci je na grilla i zawinie w liście bananowca, jeśli nie powiedzą mu, gdzie jest Shrek i Fiona, jak możemy się domyśleć, zdradzili, co pokazuje, że niezależnie od sytuacji nie uważają Shreka za nikogo więcej jak pajaca, który karmi ich za darmo, przy czym sam Ciastek był bardziej heroiczny, przeżywając przesłuchanie Farquaada. Ostatecznie w Shrek Forever pożarły tort urodzinowy dzieci Shreka, co znacząco przyczyniło się do podpisania cyrografu z Rumpelstiltskinem, a co za tym idzie przyczyniły się do prawie zniszczenia całego Starego Świata, ale to wszystko mogło być równie dobrze głupotą, a nie zdradą samą w sobie. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i nie zapomnijcie zostawić łapki, suba i komentarza, żeby kanał się rozwijał. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!